Moi drodzy, spotykamy się w takich okolicznościach, że myślę, że nikt przed wami i nikt już przez wiele, wiele lat tak się z nikim nie spotkał, bo zamiast mówić do was i do tego kina, w którym dzisiaj jesteśmy, pięknego kina, mówimy do kamery. Bardzo chciałbym wam podziękować za te 3 lata, za wspólną pracę, za filmy, które robiliście, za wasze role aktorskie, za wasze gry. Jedna z tych gier teraz będzie wydana, więc to jest wasz sukces i jesteśmy z tego bardzo dumni. Bardzo, bardzo miło będziemy was zawsze wspominać i chciałbym, żebyście też pamiętali, że ta szkoła to nie jest tylko 3 lata, które tutaj spędziliście w tym roku w nauce online, ale też szkoła, która pozostaje wasza i zawsze miło jest nam bardzo razem z panią dyrektor, kiedy tutaj wracacie, kiedy przychodzicie, kiedy opowiadacie o tym, co się będzie działo. I stąd moje życzenia dla was i one zawierają się w 3 właściwie takich komponentach. Pierwsza sprawa to chciałbym wam życzyć, żebyście spotykali dobrych ludzi. Żebyście spotykali dobrych ludzi, bo kiedy będziecie umieli współpracować i kiedy będziecie coś robić razem, to ta wartość waszej pracy i wasza satysfakcja będzie większa. Jeżeli spotkacie dobrych ludzi, to chciałbym też, żebyście robili dobre wybory. No te wybory teraz już się zaczynają, bo musicie wybrać wasze szkoły wyższe, ale też później zawodowe różne rzeczy, być może niezwiązane z filmem. Jeżeli tak będzie, będę bardzo zadowolony, jeżeli będziecie szczęśliwi w swoich wyborach. A żeby być szczęśliwym, zrobić dobre wybory i spotkać dobrych ludzi, musicie, moi drodzy, mieć marzenia. I tego wam życzę, żebyście mieli marzenia, żebyście potrafili je spełnić i żebyście szczęśliwi ludzie zmieniali ten świat dookoła, nawet kiedy jest taki jak dzisiaj. Wszystkiego najlepszego i pani dyrektor Edyta.
Jedną z niewielu pewnych rzeczy na tym świecie jest zmiana. I chociaż nikt z nas nie sądził, że przyjdzie nam żyć w tak innej rzeczywistości i w tak zmienionej szkole, to dzisiaj możemy powiedzieć, że jesteśmy z Was dumni. Jesteśmy dumni dlatego, że wyszliście z tej próby zwycięsko. I chcielibyśmy, żebyście poszli dalej, poszli w tak zwany świat, dumni z siebie i z takim poczuciem, że jesteście wyjątkowi. Między innymi ze względu na to, że jako jedyny rocznik tak naprawdę pół swojej nauki spędziliście nie w tak zwanych szkolnych murach i za szkolnymi ławkami, ale w swoich pokojach, przy swoich biurkach. I powtórzę, wyszliście z tej próby zwycięsko, my jesteśmy z Was dumni, jesteście wyjątkowi i chcielibyśmy, żebyście się tak czuli. A teraz zapraszamy prowadzących, pana Bartka Nowosielskiego i pana Daniela Misiewicza.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. To była część poważna.
A teraz będzie ta humorystyczna.
A skoro jesteśmy my, to też musi być ta druga część.
Kochani, no cóż, łza się wokół kręci i kapie, a kto zna powód, ten się połapie, że łza radości to nie smutku, choć czasem trudno oddzielić przyczynę od skutku. Jedni już od nas na zawsze odchodzą, drudzy nie mogą, bo stopnie ich zawodzą, a jeszcze inni cieszą się, od tak zwyczajnie.
Mamy dla Was bardzo ciekawy program, będzie artystycznie, będą fascynujące żarty prowadzących, <clears throat> szczególnie jednego. A zaczniemy od czego? Pan kanclerz ma dla Was parę ciepłych słów.
Od życzeń, tak, pana kanclerza
I teraz się połączymy mocą internetu, technologii, wszystkiego innego, poprawiając maskę.
z panem Maćkiem Ślesickim.
Pan Maciej Ślesicki.
Zapraszamy.
Moi kochani, szczerze mówiąc, to nie bardzo wiem, czego wam życzyć na koniec naszej szkoły, więc powiem wam tylko, że życzę wam wszystkiego najlepszego. Ja wiem, że to jest dość szerokie pojęcie, to może je trochę uściślijmy. Życzę wam dużo zdrowia, bo w dzisiejszych czasach jest potrzebne, ale nie tylko fizyczne, ale także psychiczne, myślę. Może to nawet bardziej. Bardzo, bardzo wam tego życzę. Życzę wam też akceptacji. No to jest bardzo ważne, żebyście byli akceptowani, żebyście was akceptowano i żebyście sami się akceptowali. I żebyście tak naprawdę byli akceptowani niezależnie od tego, jakie poglądy wyznajecie, jak wyglądacie, co robicie, co mówicie. Tego wam życzę, bo to jest nam wszystkim bardzo potrzebne. Życzę wam wreszcie kariery, bo może to wszystko, co najlepsze, to właśnie dla niektórych jest kariera. Pamiętajcie tylko o tym, żebyście w tej karierze nie myśleli o tym, jak was oceniają, tylko żebyście sami uczciwie potrafili się ocenić i życzę wam, żebyście byli najlepsi. A na sam koniec życzę wam tego, co jest najważniejsze, czyli miłości, kochani. Miłości wam życzę, bo miłość jest najważniejsza na świecie i mam nadzieję, że ta miłość was znajdzie albo wy ją znajdziecie. Jeżeli znajdziecie miłość, wasze życie będzie miało sens. Dużo miłości, kochani. Ściskam was mocno i życzę wam pięknego życia. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Bardzo serdecznie dziękujemy panu kanclerzowi Maćkowi Ślesickiemu za tak piękne życzenia i te słowa dla was.
Słuchajcie, teraz część artystyczna. Wystąpi przed nami kwartet. Gęba na topie, tak nazywa się zespół. W składzie Marta Gębska skrzypce, Andrzej Gębski skrzypce, Mateusz Gębski wiolonczela, Anna Betlej Gębska altówka.
Serdecznie zapraszamy, miłego odbioru.
Czerwone.
Delikatnie delikatnie pamiętam.
Delikatnie pamiętam.
11.
Karol, trójkowy. Niebieski. Karol, trójkowy plan. Karol, Karol, podwójny. Karol, podwójny. Niebieski. Maciek, żółty idziesz na dół, idziesz na dół. Karol, okej. To bez problemu, na nie, na kropkę.
Słuchajcie, z tego miejsca chcielibyśmy Wam w swoim imieniu, moim Daniela, życzyć wszystkiego dobrego na maturze. Pamiętajcie, że to jest tylko przystanek na drodze Waszej ziemskiej wędrówki i chcemy Wam życzyć wszystkiego tego, czego Wam życzą wszyscy, tylko żeby się spełniło. A ponieważ no nie my tu gramy, <laughs> a główne skrzypce, <laughs> pierwsze skrzypce, to tak, dość nas i panią dyrektor i serdecznie zapraszamy!
Dość nas, wiemy, że czekacie na pana dyrektora. Pani dyrektor, kochacie ich, prosimy!
Oto oni!
Tak jest.
Oddajemy mikrofony.
Proszę.
Bardzo dziękujemy.
To ja może się odniosę od razu do tego, co powiedzieli panowie. Panowie się nie chowajcie tak szybko.
Dobrze.
Chciałem powiedzieć o tej maturze z matematyki. Drodzy Państwo, z matematyką jest tak, że proszę się zgłaszać do profesorów Bartka i Daniela. A teraz chciałbym bardzo, bardzo Wam wszystkim podziękować, życzyć sukcesów, bo są Wam potrzebne. Chociaż porażki też nas bardzo dużo uczą. Wszystkiego dobrego. Bardzo wielkie dzięki. Bardzo ciepło myślimy o Was. Jesteśmy gotowi na spotkanie z Wami już we wtorek. Chciałbym jeszcze podziękować rodzicom. Tutaj o rodzicach nie było wiele powiedziane. Wielkie dzięki, że zaufaliście nam, że byliście z nami, wspieraliście swoje dzieci w tym czasie. Było to niezwykle ważne. Pani dyrektor.
Dziękujemy również naszym fantastycznym wychowawcom. To dzięki nim tak dobrze sobie radziliście i wierzymy w to, że ta ich rola w waszym życiu została bardzo, bardzo dobrze spełniona. My jesteśmy z nich bardzo, bardzo zadowoleni. Dziękujemy wszystkim paniom: Joannie, Annie, Krystynie, Magdzie oraz Uli i panu Telmo. Więc bardzo, bardzo Wam dziękujemy. Bardzo dobra praca. Cieszymy się z tego, że nas wspieracie w tych działaniach. Tak naprawdę jesteście najbliżej naszych wychowanków i dzięki waszej właśnie takiej codziennej pracy, dzięki ciągłemu i stałemu kontaktowi zarówno z rodzicami, jak i z uczniami, Nasi wychowankowie, nasze dzieci, chociaż wiem, że tak nie lubią, jak się mówi, są tak fantastycznymi ludźmi. Dziękujemy za to.
Dziękujemy, czekamy na Was, myślimy bardzo ciepło i naprawdę bardzo, bardzo Was kochamy, tak.
Was kochamy.
Kochane dzieci.
I tutaj kochane dzieci, bardzo i młodzież, tak, tak.
I młodzież. Dla tych, co nie lubią, jak się do nich dzieci mówi.
No bo to takie, tak. Bardzo na Was czekamy. Do zobaczenia, wielkie dzięki, życzę Wam pięknego dnia, dużo słońca i dzisiaj, i zawsze. Wszystkiego najlepszego. Dzięki, że byliście dzisiaj z nami.